Niewiele jest sposobów, żeby obniżyć koszty eksploatacji swoich elektronicznych gadżetów. Mówiąc szczerze, jedynie możemy zaoszczędzić, stosując akumulatorki zamiast klasyczne jednorazowe baterie. Owszem, akumulatorki kosztują swoje, a do tego musimy mieć jeszcze jakąś konkretną ładowarkę. No, a ładowarki, jak wiadomo, również potrafią swoje kosztować. Nie dość, że bywają drogie, to do tego bywają kiepskie. Więc którą wybrać, żeby nie było drogo, a żeby było dobrze? Zapraszam do obejrzenia filmu. Jeśli Cię materiał zainteresuje, to daj łapkę w górę i napisz coś w komentarzu. Oraz zasubskrybuj mój kanał i włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowym wideo. Dobra ładowarka do akumulatorków to niezbędne urządzenie w domu u każdego szanującego się gadżeciarza. No, bez tego w dzisiejszych czasach ani rusz. Więc biorąc pod uwagę fakt, że mnóstwo naszych elektronicznych gadżetów jest zasilane różnego rodzaju bateriami, staramy się znaleźć kompromis i ograniczyć trochę wydatki na ich zakup, a jednocześnie nie chcemy być ograniczeni możliwością ich używania. I tu z pomocą przychodzi nam mikroprocesorowa ładowarka. Większość popularnych, dostępnych w sprzedaży modeli obsługuje przynajmniej kilka formatów akumulatorków, które w zasadzie my również używamy. Więc możemy w ten sposób obniżyć koszty eksploatacji i przynieść ulgę naszemu portfelowi oraz oczywiście naszej planecie. Jednocześnie miło mieć świadomość, że nasze zabawki, latarki, czujniki oraz inne gadżety są zawsze gotowe do użycia. Bohaterem dzisiejszego filmu będą trzy ładowarki. Pomimo że cel ich działania jest spójny oraz zasada działania jest bardzo zbliżona, to jednak wiele je między sobą różni. Ja zaprezentuję dziś urządzenia z tak zwanej niskiej oraz średniej półki cenowej. Oznacza to, że na dzień dzisiejszy, czyli na dzień premiery emisji tego filmu, ceny tych ładowarek, w zależności od modelu, kształtują się od czterdziestu do dwustu złotych. Duża ich różnica cenowa może sugerować ich potencjalną różnicę w jakości i przydatności podczas ich użytkowania. Owszem, zaiste tak jest. Doprawdy nie ma się co oszukiwać, bo jak coś jest tanie, to już z samego konstrukcyjnego założenia nie ma możliwości działać tak dobrze jak urządzenia droższe. I jest to proste oraz zrozumiałe.
Wynika to głównie z jakości i ilości użytych komponentów do budowy takiego bądź innego sprzętu. Nie oznacza to jednak, że te tanie oraz te najtańsze ładowarki są całkowicie passé i należy wystrzegać się ich jak diabeł święconej wody. No nie, tak nie jest. Pominąwszy fakt, że te tańsze ładowarki niewiele mają wspólnego z ich technicznymi założeniami, to jednak w jakimś tam stopniu wykonują swoje założenia, czyli coś tam ładują. Natomiast my jako normalni użytkownicy, którzy po prostu wkładamy akumulatorek do ładowarki i chcemy wyciągnąć go później naładowany, będziemy zadowoleni. Zadowolenie nasze będzie trwało do mniej więcej wykonania pierwszych pomiarów skuteczności naszych ładowarek, ponieważ po takich pomiarach szybko nam się oczy szeroko otworzą. Bo się może okazać, że nasze pozornie dobre ładowarki doładowywują nasze kosztowne akumulatorki w siedemdziesięciu, no może w osiemdziesięciu procentach. Ja nie twierdzę, że jest to standard, no ale w moim przypadku tak jest. Teraz mam pytanko do osób, które używają ładowarek. Ludkowie mili. Bardzo mnie ciekawi, czy dokonywaliście pomiarów swoich ładowarek. Ciekawi mnie również, czy parametry takich ewentualnych pomiarów są chociaż zbliżone do deklarowanych parametrów przez producenta. Cholernie mnie to interesuje, bo opinie są różne, a w moim przypadku parametry te rozjeżdżają się niestety na maksa. Pytam, ponieważ w dalszym ciągu poszukuję dobrej ładowarki w rozsądnej cenie. Więc być może macie swojego faworyta wśród ładowarek, którego moglibyście mi polecić. Napiszcie o nim w komentarzu, z chęcią poczytam, za co z góry dziękuję. Ja na chwilę obecną proponuję powrót do rzeczywistości. Postaram się bardzo lakonicznie przedstawić te trzy ładowarki. W zasadzie skupię się na krótkim omówieniu ich niewielkich, ale dość istotnych różnic. Te prezentowane modele są stosunkowo dobrze wykonane. Patrząc na nie z estetycznego punktu widzenia, naprawdę nie można im nic zarzucić. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię zabezpieczenia, to również jest ona na wystarczającym poziomie. Wiadoma sprawa, zabezpieczeń nigdy nie za wiele. Pewnie dałoby się jeszcze kilka dodatkowych zaimplementować, to tylko kwestia ceny. Jednak założeniem producentów tych ładowarek było dostarczyć na rynek towar o podstawowych parametrach, zachęcającym wyglądzie i stosunkowo niskiej cenie. Moim skromnym zdaniem udało im się to zaskakująco dobrze. Wiadoma sprawa, daleko im jest z jakością i parametrami technicznymi w stosunku do topowych i drogich modeli, ale w swojej półce cenowej osiągnęli swój zamierzony cel.
Główną różnicą, którą charakteryzują się między sobą te ładowarki, jest brak możliwości ładowania niektórych akumulatorków. I tu jest tak, jak w zasadzie można by się było spodziewać, im taniej, tym jest gorzej. W zasadzie nic odkrywczego, bo przecież nie ma tanich i zarazem dobrych rzeczy, to z ekonomicznego punktu widzenia jest po prostu niemożliwe. Tak więc, ta najmniejsza i najtańsza ładowarka o nazwie Xtar V C dwa to urządzenie ściśle dedykowane w zasadzie tylko dla jednego rodzaju akumulatorków. Jej parametry techniczne producent w założeniu dostosował do ładowania ogniw litowo-jonowych typu osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Prąd ładowania jest niewielki, wynosi do pięciuset miliamperów, natomiast napięcie zakończenia ładowania wynosi około cztery i dwie dziesiąte wolta. I jak na razie wszystko jest jasne i zrozumiałe. Więc tym bardziej nie rozumiem faktu, dlaczego ta ładowarka nie chce się wywiązać z powierzonego jej zadania. Nie rozumiem również, dlaczego ta ładowarka za każdym razem podczas testu wskazuje inne parametry ładowania. Jedną wielką niewiadomą dla mnie jest również fakt, dlaczego ta ładowarka po skończonym procesie ładowania na wyświetlaczu pokazuje, że ogniwa są już naładowane na sto procent, a w rzeczywistości pomiary miernikiem ujawniają prawdę i pokazują, że ogniwa są w siedemdziesięciu, czasami w siedemdziesięciu procentach naładowane. No, tego to już zupełnie nie rozumiem. Powiem więcej, czuję, że ktoś mnie w tej sytuacji ładuje. Więc czy czuję się w związku z tym wyrypany na kasę? Nie, jasne, że nie. Powiem szczerze, siedziało to gdzieś w mojej podświadomości, że skala dokładności tej ładowarki będzie, no powiedzmy delikatnie, żadna. I w tej kwestii się nie zawiedziecie. Kolejną ładowarką będzie również dość popularny model o nazwie Technoline B C tysiąc. Lecz w przypadku prezentowanej teraz ładowarki producent zmienił jej nazwę na ładowarka mikroprocesorowa Technoline I C osiemdziesiąt osiem zero zero. Po cholerę to zrobił, nie mam pojęcia, skoro wygląd, cena oraz parametry techniczne ładowarki B C tysiąc i ładowarki I C osiemdziesiąt osiem zero zero wydają się być identyczne. Okej, jak zwał, tak zwał. Nie da się ukryć, że w tym modelu ładowarki wystąpił spory progres techniczny. Wskutek czego za stosunkowo niewielkie pieniądze możemy uzyskać bardzo zaawansowaną ładowarkę. Posiada ona szereg przydatnych funkcji, począwszy od opcji ładowania różnym prądem na dowolnym kanale, jak i również nie mniej ciekawą i przydatną funkcję rozładowywania. Mamy tu możliwość specjalnego doładowywania w celu odzyskania pojemności. Nie mogło również zabraknąć bardzo przydatnej funkcji testowania ogniw w celu sprawdzenia rzeczywistej pojemności akumulatorka.
Ładowarka ta posiada cztery niezależne kanały, więc możemy sterować każdym z nich oddzielnie. Tak więc, po ilości i dopracowaniu tych funkcji, można domniemać, że powinna być w stanie zapewnić maksymalną trwałość naszym akumulatorkom. Nie można również narzekać na jej jakość wykonania. Tu jest naprawdę bardzo dobrze. Wszystko jest super, hiper, solidnie i estetycznie. Należy jednak wspomnieć, że ładowarka ta jest przeznaczona tylko do akumulatorków typu A A R sześć i akumulatorków A A A R zero trzy. Niby wszystko jest ok, ale są to jednak pewnego rodzaju jej ograniczenia. Jednak biorąc pod uwagę fakt, że każdy nabywca w momencie zakupu tej ładowarki jest tego świadom, to nie można tego uważać jako jej wadę. Ludkowie mili, ciekawi mnie, jaki typ ładowarki jest przez Was preferowany. Co wolicie? Ładowarkę dedykowaną pod konkretny rodzaj akumulatorków, czy ładowarkę uniwersalną, która, szczerze, goli, bańki stawia? Super mnie to interesuje, więc napiszcie to w komentarzu. Z dużą ciekawością przeczytam wszystkie. Pytam, ponieważ ja w dużej mierze używam dedykowanych ładowarek, ale od pewnego czasu posiadam również, no, powiedzmy sobie, taką bardziej uniwersalną. Więc tym bardziej interesuje mnie wasze zdanie na ten temat. Także zapraszam do komentowania. A ja zaprezentuję teraz trzecią moją ładowarkę, tą bardziej uniwersalną. Więc mowa teraz będzie o ładowarce EverActive U C cztery tysiące. No, muszę przyznać, że kozacka jest ta ładowarka. Ma możliwość ładowania praktycznie wszystkich popularnych akumulatorów cylindrycznych. Czyli ta jedna ładowarka ładuje te wszystkie akumulatorki, które ładowały te dwie poprzednio prezentowane ładowarki, a nawet więcej, ponieważ tu dochodzi dodatkowo jeszcze możliwość ładowania akumulatorków R dwadzieścia. W poprzednich ładowarkach nie było takiej możliwości. Dostosowana jest do współpracy z akumulatorkami litowo-jonowymi, niklowo-metalowo-wodorkowymi oraz litowo-żelazowo-fosforanowymi. Robi to wrażenie, naprawdę. Oczywiście również posiada te wszystkie funkcje, które posiadały poprzednie ładowarki, a nawet więcej. Czyli ładowanie, rozładowywanie, odświeżanie, testowanie oraz ożywianie zaniedbałych akumulatorków. Ona również posiada cztery niezależne kanały, w których to jednocześnie możemy ładować w każdym inny rodzaj akumulatorków. Jest to super wygodna i przydatna sprawa. Bardzo podoba mi się to, że ta ładowarka ma wbudowany zasilacz. Oznacza to, że nie musimy nosić ze sobą dodatkowego zasilania dla niej, ponieważ kabel zasilający wpina się bezpośrednio z gniazdka do ładowarki.
Jeden z poprzednich filmów jest szerzej poświęcony tej ładowarce i znajduje się na moim kanale, więc zainteresowanych zapraszam do zapoznania się z nim. Tą ładowarkę określa się jako profesjonalny model. Ja nie wiem, być może tak jest. Jedno jest pewne, ma świetnie przemyślane tryby pracy, to powoduje, że jest ona na maksa uniwersalna. Jest również przyjazna i łatwa w obsłudze. Sądzę, że każdy użytkownik szybko ją rozkmini, nawet bez czytania instrukcji obsługi. Ja jednak uważam, że w tego typu urządzeniach, a w szczególności jeżeli chodzi o ładowarki, to dla ogólnie pojętego dobra, raczej powinniśmy zapoznać się z taką instrukcją, bo przecież jak to mówią, diabeł tkwi w szczegółach. Dziękuję za wspólne obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeśli Cię materiał zainteresował, to daj łapkę w górę i napisz coś w komentarzu. Oraz włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowym wideo. Napisz w komentarzu swoją propozycję następnego filmu. Co byście chętnie zobaczyli? Wasze sugestie są bardzo ważne. Być może będę w stanie je zrealizować.